Witam na kanale Dream Dice. Ja jestem Karol i zapraszam Cię do mojego planszówkowego świata. Dziś na kanale kolejna moja opinia, recenzja, tym razem tytułu nieco lżejszego. I jest to, są to w sumie Smoki z Głębin od wydawnictwa Muduko. Ta gra została właśnie przesłana do mnie do zrecenzowania, do sprawdzenia, za co serdecznie dziękuję wydawnictwu Muduko. I już tutaj muszę powiedzieć Wam, że Smoki z Głębin wydaje mi się, że jest to najcięższa gra od tego właśnie wydawcy, w którą miałem możliwość zagrać. Jak wiecie, firma Muduko specjalizuje się raczej w takich lżejszych grach, głównie właśnie w bardziej takich, powiedzmy, karcianych grach, gdzie będzie można sobie zagrać w kilka lub nawet w kilkanaście osób. A tutaj mamy taką grę, można byłoby powiedzieć, area control, strategiczną, taktyczną, nieco oczywiście z pewnym rodzajem losowości, ale również taką bardzo nastawioną na geometrię, na taką abstrakcję, gdzie będziemy właśnie układać swoje smoki, decydować o tym, który klan zwycięży, oczywiście zdobywając jak najwięcej punktów zwycięstwa, którymi to są właśnie złoto, które będziemy zdobywać. Fabuła jest dosyć ciekawa, ponieważ tutaj w naszych regionach wodnych piraci się rozpanoszyli po całym tutaj naszym obszarze i my jako klany smoków będziemy próbowali te statki pirackie zatopić. Będziemy również próbowali się tutaj właśnie w miarę rozprzestrzenić na tych połaciach wodnych, po to, żeby oczywiście zdobyć dominację i pokazać, że to nasz klan, smoczy klan jest tym najlepszym, najpotężniejszym i tak dalej. Oczywiście jest to mocno przekoloryzowane, to jest tylko taka fabuła, aby mniej więcej sobie móc to wyobrazić, jakkolwiek ten temat, żeby pasował do mechanik, które zostały tutaj użyte, ale ogólnie jest to całkiem sprytnie i fajnie zrobione. I muszę Wam powiedzieć, że gra naprawdę była ciekawym doświadczeniem i jeszcze nie jeden raz będę miał na pewno przyjemność ten ty-, w ten tytuł zagrać, bo nie ukrywam, że jest to dosyć ciekawa propozycja. Ale nie przedłużając, pokażę Wam, jak gra wygląda, jakie tam są mechaniki, jakie mamy komponenty i potem jeszcze króciutko sobie o tym tytule porozmawiamy. A więc mamy przygotowaną rozgrywkę do gry właśnie Smoki z Głębin. I teraz tak, w grę można zagrać od dwóch do pięciu graczy. Każdy z graczy będzie dysponował taki oto pięknym zestawem właśnie swoich smoków. Będzie, będzie miał głowy i ich tułowia, czy tam ogony, które będzie musiał dokładać właśnie do tutaj tych terenów, aby kontrolować jak najwięcej obszarów lub żeby zdobyć jak najwięcej punktów.
Powiedzmy niszcząc te pirackie statki. Generalnie fabuła jest taka, że będziemy się właśnie wcielać w pewną rasę smoków. Będzie kilka ras e, takich właśnie, można byłoby powiedzieć, klanów smoczych, które będą rywalizować. No, area control, to jest gra area control, czyli o dominację na danym terenie. Statki, piraci zaczęły się tutaj, zaczęli się tutaj panoszyć na ziemiach smoczych wód i oczywiście będziemy próbowali ich stąd przepędzić i jednocześnie też nasze tutaj klany smoków rozprzestrzenić w jak największej liczbie, aby na koniec oczywiście zdobyć jak najwięcej punktów. I jak to będziemy robić? Za pomocą naszych kart. Mamy takie karty, które są naszą taką podpowiadajką. Tutaj w tym miejscu widzimy, jaki element będziemy mogli, jaki kształt ułożyć naszego smoka. Więc taką kartę będziemy sobie dobierali i będziemy właśnie taki kształt próbowali ułożyć. Generalnie nic za to nie musimy płacić, aby taki kształt ułożyć, ale mamy tutaj na planszy wiry, mamy tutaj na planszy również prądy morskie, które niejako będą wymagały od nas opłacenia pewnej kwoty z naszych właśnie tutaj zasobów finansowych, takimi monetami będziemy musieli płacić. I oczywiście jeżeli smoka zbudujemy również koło danego gracza, naszego przeciwnika, to również jemu też będziemy musieli zapłacić tak jakby taką złotą monetę za to, że się koło niego wybudowaliśmy. Ale okej, jak będziemy to wszystko robić? Generalnie gra jest w założeniach bardzo prosta. Z tego względu, że będziemy budować, tak jak już wspomniałem, za pomocą tych naszych kart, nasze kształty smoków na tej planszy. Ale zanim do tego przejdę, warto powiedzieć, że plansza składa się z takich czterech modułów, jak tutaj widzicie. I one są obracane, je można odwrócić górą do dołu, czyli za każdym razem no, możemy spodziewać się innego układu. Również te losowe, wybrane statki, one mają tutaj, jak widzicie, kolory różne, też są losowo wyłożone na planszę. One tutaj mają takie pola swoje specjalne, dzięki czemu no oczywiście ten układ za każdym razem będzie inny i pomimo, że będziemy grali w tę samą grę, tymi samymi metodami, to jednak ten układ się będzie od siebie różnił, więc prędzej czy później i tak zmusi nas gra do tego, że będziemy układać inne smoki, będziemy gdzieś inne tereny zdobywać, więc jest tutaj naprawdę, moim zdaniem ta gra jest bardzo regrywalna pod tym względem, że pomimo, że robimy to samo, to robimy to w nieco inny sposób. Więc tak, przejdźmy do podstaw. Na początku oczywiście takie smoki będziemy mogli wykładać tylko i wyłącznie przy, przy tutaj tej naszej głównej, powiedzmy, plaży, gdzie będziemy zaczynać i pobierając sobie takie karty, każdy gracz będzie miał dwie karty na ręce, będzie mógł ułożyć jeden z tych właśnie elementów. Przypuśćmy, że na początku chcę sobie dosyć łatwo zacząć, czyli ułożyć takiego smoka. Więc taką kartę zagrywam, oczywiście zagrywam ją odkrytą i dokładam kolejne części ciała mojego smoka, aby zdobyć teren lub jakieś tam profity. I zobaczcie, ten układ akurat nie jest zbyt optymalny dla mnie. Dlaczego? Bo tutaj nic nie zdobywam, żadnych elementów, a muszę zapłacić dwa złote za to, że trafiłem na wir. I tak samo dwa złote będzie mnie kosztował również ten prąd morski. O prądach jeszcze powiem, bo to jest bardzo ciekawa rzecz. Więc no ja będę chciał jednak ułożyć to w taki sposób, żeby cokolwiek no, ciekawego zdobyć. Więc w tej sytuacji na przykład pójdę sobie tutaj, zobaczcie, dzięki temu owszem, zapłacę do puli ogólnej te dwa złocisze, ale zdobędę taki znacznik statków. Po co nam są te znaczniki statków? Ano, jak zwróciliście na pewno uwagę, mamy tutaj takiego rodzaju misje, które będziemy mogli realizować. Dzięki temu, jak zdobędziemy właśnie sobie takie żetony stateczków, to będziemy mogli w przyszłości je wydawać na zrealizowanie pewnego celu. Po co te cele robimy? No oczywiście po to, żeby zdobyć punkty. Jeżeli mamy tutaj dwa czerwone i jeden taki fioletowy właśnie znacznik mm, okrętów pirackich, to możemy je wydać i dzięki temu na koniec gry dostaniemy na przykład jedenaście punktów. Ale są również takie karty, gdzie no, tych punktów jest mniej, ale dzięki temu dostaniemy również możliwość pobrania karty ukwiałów. I te ukwiały, powiem Wam, że są bardzo fajnymi kartami i ciekawymi, bo one, zobaczcie, mają takie tutaj różnego rodzaju symbole. Mają symbole, mają monety, można też dodatkowe znaczniki piratów zdobyć i tak dalej, i tak dalej. Tego jest naprawdę sporo i różnorakie efekty. I co to są te symbole? Zobaczcie, mamy taką rybkę, mamy taką rozgwiazdę, mamy taką muszelkę. Generalnie, jak zauważyliście, na tej właśnie planszy mamy również te symbole i te symbole ukazują nam tak jakby, że ten teren to jest właśnie tak jakby ten symbol rozgwiazdy, czyli tu będziemy dominować w terenie rozgwiazdy, tak? Tu będziemy dominować w terenie tych muszelek, tutaj będą jakieś meduzy, czy tam, e, jak one się nazywają, chełbie, tak? A tutaj mamy teren ryb. I po co to jest? Po to, że na koniec gry no będziemy oczywiście zdobywali punkty. Punkty zdobywamy za różne rzeczy. Punkty zdobywamy za to, ile mamy na, na przykład monet, ile nam się udało zdobyć. Punkty zdobywamy za oczywiście misje, które udało nam się zrealizować. Punkty zdobywamy nawet za to, jeżeli mamy najwięcej misji zrobionych, nawet jeżeli one są mało punktowane, ale mamy ich najwięcej.
No i przede wszystkim punkty zdobywamy właśnie za dominację na terenie, na danym terenie, na danym obszarze. I gracz, który ma najwięcej smoków, czyli najwięcej głów lub elementów smoka, zaraz właśnie powiem dlaczego elementów, to wtedy wygrywa. Znaczy wygrywa, wygrywa, dominuje tutaj w tym terenie. Za każdy odkryty wir zdobywa również trzy punkty, więc z jednej strony chcemy unikać zakrywania tych wirów, żeby tutaj no, i dominować i mieć jak najwięcej punktów, a z drugiej strony chcemy przeszkadzać naszym przeciwnikom, żeby te wiry zakrywać, żeby właśnie przeciwnik nasz dużo punktów nie zdobył. No i wspomniałem o tym, dlaczego właśnie tutaj jest dominacja nie, nie tylko głów, ale również i ciał, bo mamy smoki, zobaczcie, które są takie dosyć tak długie, takie, no widać, mają tutaj sporo takich elementów i na przykład weźmy sobie takiego smoka. Jeżeli go wybudujemy, to oczywiście go możemy postawić w dowolnym, wolnym miejscu, zachowując pewne reguły, zaraz Wam powiem, jakie to są reguły. Natomiast możemy również budować tego smoka, który będzie, zobaczcie, przechodził, on ma tutaj pięć elementów, będzie przechodził przez tak jakby dwa tereny. I co to oznacza? Taki smok, raz, dwa, trzy, cztery, jeszcze jeden. Taki smok jest w takim razie zaliczony do tego terenu, czyli do terenu ryby i również jest zaliczony do rozgwiazdy, więc on już jest w dwóch miejscach. I to jest bardzo sprytne zagranie, z tego względu, że no, za jednym razem udało nam się go postawić tak jakby w dwóch miejscach, więc już o dwa tutaj pola będzie próbował walczyć z innymi przeciwnikami. Jaka jest zasada układania tych smoków? No generalna, generalnie zasada jest taka, że zaczynamy sobie właśnie od tego pola piaszczystego i potem kolejni gracze mogą albo również zaczynać od pola piaszczystego, żeby jakaś dowolna część się łączyła z dowolną częścią tej plaży, albo musi się stykać dowolną częścią z jednym czy tam z dwoma graczami. Zasada jest taka, że mój smok nie może się stykać nigdy z moim smokiem, czyli ja w przyszłości nie będę mógł zacząć sobie na przykład tutaj albo tutaj, bo już tutaj widzicie, on się będzie stykał z moją częścią smoka, ale mogę zacząć budować go już w tym miejscu, tak, bo on się musi zawsze stykać z jakimś smokiem innego gracza lub musi się stykać z tutaj z tą plażą. I takie są zasady. I generalnie jak widzicie na początku, grając, nie wiem, w dwóch graczy, to mamy dosyć dużą przestrzeń i będziemy się tutaj rozprzestrzeniać tylko w miejscach, gdzie będą, gdzie będzie nasz przeciwnik, ale już grając w czwórkę, czy nawet w piątkę, to będzie bardzo duża i szybka ekspansja. Będziemy próbowali walczyć o te właśnie żetony, o pieniądze, ponieważ każda część, która znajdzie się na takiej monecie, również generuje nam monetę z banku, czyli będziemy sobie tę monetę pobierać. Po co nam są monety? No po to już, tak jak powiedziałem, że aby opłacać później możliwość wystawiania naszych smoków na wiry lub właśnie możliwość wystawiania smoków na y, tych prądach wodnych, z tego względu, że no, za każdy prąd wodny trzeba zapłacić dwa. Czyli gdybyśmy chcieli smoka postawić w tym miejscu, to jest akurat bardzo niekorzystny układ, tam na pewno ktoś tak nie będzie grał, aczkolwiek może się zdarzyć, że taki układ zrobi i to już będzie dla niego korzyść, bo będzie w dwóch miejscach, musiałby zapłacić dwa, cztery, sześć, aż osiem sztuk złota, żeby móc takiego smoka wystawić. Czasem zdarza się sytuacja, kiedy mamy smoka i chcemy go wystawić akurat w danym miejscu, no a dane miejsce jest oczywiście zajęte. Na jednym polu może być tylko jedna część smoka, jednego gracza, nie można dwóch części ustawić również na jednym polu, więc te pola będą coraz to no, uszczuplały się nam, będzie ich, ich coraz mniej, więc będziemy szukali, gdzie możemy ułożyć jeszcze nasz kształt tetrisowy smoka. No i ułożymy go tam, gdzie możemy lub będziemy mogli spasować. Ale spasowanie to nie jest aż taka ciekawa, fajna rzecz, ponieważ za każdym razem, kiedy pasujemy, to wyrzucamy z naszych zasobów jedną głowę smoka, a to powoduje, że no, wyłożymy jednego smoka mniej, a chcemy tych smoków jednak wykładać jak najwięcej. Kiedy się kończy gra? Gra się kończy wtedy, gdy każdy z graczy użyje wszystkich smoków do wystawienia. Te smoki będą różne, one będą krótkie, długie, kształty będą różne. Generalnie smok musi zostać wystawiony, czyli głowa i część ciała musi się znaleźć na planszy. Najkrótsze smoki to są te smoki właśnie z trójką, czyli to będą takie kształty, zobaczcie, trójkowe. Akurat tu się ułożyły wszystkie takie koło siebie identyczne, ale widzicie, że one są faktycznie tutaj różne, przeważnie są długie albo takie lekko zakręcane w L, żeby można było je faktycznie gdzieś tam zmieścić. Kolejnym takim średnim, powiedzmy, smokiem to już są tutaj czwórki i już te kształty są no takie bardziej wymyślne, można byłoby powiedzieć, które będziemy mogli sobie na planszy ułożyć. No i najtrudniejsze, ale również i najdłuższe to są te smoki właśnie składające się z pięciu elementów. I tak jak wspomniałem, one bardzo fajnie nam pasują, żeby robić mocną ekspansję, żeby się tutaj próbować bardzo mocno rozbudować. Więc każdy gracz pobiera sobie właśnie na początku gry dwie karty.
i zagrywa danego smoka. Jeżeli ułoży kształt smoka, to kartę oczywiście odrzuca na stos kart odrzuconych i musi dobrać yy, kartę na rękę, ale już z pola, którego nie układał w tej yy, turze. Czyli mógłby sobie w tej sytuacji wziąć albo niebieskiego, albo zielonego lub dobrać w ciemno z danej tutaj, z, z danego deku. Może akurat takie pole mu podejdzie bardziej. I to jest w sumie tak naprawdę wszystko, co myślę, że powinniście mniej więcej wiedzieć, na czym polega gra. Gra jest przepięknie zrobiona, jeżeli chodzi o ten tutaj właśnie, ten cały zarys, te customowe smoki. I powiem Wam, że grając w tę grę naprawdę jest tutaj spora doza do pomyślenia, z tego względu, że grając z dziećmi mamy nieco inne poczucie rozgrywki. Dzieci przeważnie próbują chociaż ułożyć smoka, a niekoniecznie układać smoki w ten sposób, żeby pobierać również te surowce. Natomiast grając z dorosłymi, z takimi już wyjadaczami, można byłoby powiedzieć planszowymi, to jest już naprawdę i negatywna interakcja, bo blokujemy sobie pola i, pobiera, i podbieramy sobie te statki pirackie, żeby realizować cele, z tego względu, że one są jawne, każdy wie, jakie zdobył żetony. No więc próbujemy tutaj być jednak pierwsi i wyprzedzić naszych przeciwników, żeby zdobyć no, jak najwięcej profitów. Gra zajmuje około czterdzieści minut, można byłoby powiedzieć, na trzech graczy, czasem na czterech graczy, jeżeli trzeba czasem pomyśleć, a są takie momenty, gdzie dany układ, bo ten układ oczywiście możemy za każdym razem ułożyć w dowolnej konfiguracji, czyli go odwracając lub robić nawet lustrzane odbicie, to tylko od nas zależy, jak to sobie ułożymy w głowie, żeby nam to pasowało na planszy. To faktycznie troszkę czasu może nam zająć pomyślenie, w którym miejscu, gdzie najbardziej korzystnie, czy ten kształt ułożyć w tą stronę, czy zdobyć więcej punktów. No bo wiadomo, najlepszy układ jest taki, żeby zdobyć jak najwięcej statków, jak najwięcej monet, jeszcze może zahaczyć o jakiś ukwiał, więc to jest taka troszkę gra, można byłoby powiedzieć, nie tylko area control, bo kontrolujemy owszem te wszystkie tutaj pola, na tym głównie będziemy się skupiać, aby zdobyć jak najwięcej punktów, bo to, to nam daje na koniec gry najwięcej punktów, ale również musimy kombinować, żeby faktycznie te smoki tak poukładać, żeby również brać statki, robić misje. Nie ma jednego takiego schematu, jedną rzecz zrobimy i uda nam się wygrać. Raczej tu musimy robić wszystkiego po trochu, czyli i rozprzestrzeniać się po planszy, i robić cele, i zdobywać ukwiały, bo dzięki temu, tak jak wspomniałem, będziemy dominować tymi smokami tutaj u nas w danym regionie, ale widzicie, że te takie karty również dadzą nam na koniec gry, one są tajne aż do końca gry, dadzą nam na przykład dodatkowego smoka, czyli jeżeli tutaj na przykład zielony miałby trzy smoki i różowy również miałby swoje trzy smoki, to wtedy różowy może zagrać taką kartę, pokazać, nie, nie kolego, zobacz, ja mam jeszcze jednego smoka pod wodą, dzięki temu tutaj zdobywam dominację No i, i tutaj ja będę miał, miał więcej punktów od Ciebie. A propos punktów. Na końcu oczywiście mamy sobie taki piękny notesik, gdzie wszystko jest bardzo ładnie opisane, za co punktujemy. Za pieniądze, za misje, za, za pirackie statki, których nie użyliśmy, za najwięcej misji, no i za te tereny, tak jak wspomniałem, które będziemy dominować. Jak widzicie, punkty są przeróżniste, możemy mieć sto punktów, możemy mieć dziewięćdziesiąt punktów, a miałem również i takie partie, gdzie zdobyłem tylko czterdzieści siedem punktów, bo akurat taki był układ, takie karty mi podeszły, byłem blokowany, więc i takie faktycznie punktacje mogą być. Właśnie, co do tego, że te, takie karty mi podeszły. Gra jest oczywiście losowa, tak? Ponieważ wykładamy losowo te elementy, aczkolwiek tutaj mamy zawsze wybór jedną kartę z dwóch, więc no generalnie tutaj można sobie coś pokombinować lub oczywiście wziąć kartę w ciemno, co też oznacza, że jednak ta losowość jakaś tam jest. Natomiast poplanować faktycznie tutaj sobie troszkę można, ale też jeżeli ktoś nas przyblokuje, to musimy zmienić swój plan i jednak no, zagrać innego smoka albo udać się gdzieś w inną stronę. Karty pirackie również są losowo wykładane, więc niekoniecznie może nam się udać te cele zrealizować i tu jest taka zasada, że no kto pierwszy, ten lepszy, więc każdy będzie próbował jednak te statki pirackie no, zdobyć jak najszybciej, żeby też jak najwięcej punktów zdobyć na koniec gry. Powiem Wam, że naprawdę jestem zadowolony z tej gry Smoki z Głębin od Muduko. Nie zawiodłem się na tym tytule. Myślę, że to jest bardzo fajna pozycja, nie tylko dla dzieci, dla rodzin, takich niedzielnych graczy można byłoby powiedzieć, ale i dla tych, którzy lubią sobie pokombinować, dla takich nerdów, albo jako właśnie gra na rozpoczęcie, albo w naszym przypadku gra na zakończenie naszego spotkania, gdzie graliśmy w jakąś dużą, mięsistą grę i potem jeszcze na dobicie coś takiego lżejszego, ale również bardzo przyjemnego. Także to byłyby Smoki z Głębin. Teraz jeszcze tylko króciutko omówię to tak jakby zwięźle w takim podsumowaniu. A więc tak jak widzieliście, Smoki z Głębin jest to dosyć szybka, bardzo ciekawa gra, jeżeli chodzi o taką strategię, planowanie, kombinowanie, trochę area control, czyli zajmowanie tutaj tego obszaru, zdobywanie różnego rodzaju profitów, żeby później te profity zamieniać na jeszcze lepsze profity, czyli na przykład na misje albo zdobywanie ukwiałów, które również nam dadzą ciekawe karty, być może nawet te, które całkowicie zmienią rozgrywkę, bo w jakimś terenie nie będziemy na przykład bardzo mocno tutaj cisnęli, bo wiemy, że mamy karty, które nam pozwolą później te smoki jakby ukazać i mamy wtedy dominację.
Więc taktyk tu, tutaj jest dosyć sporo jak na tego typu grę i powiem Wam, że nie zawiodłem się na tym tytule. To była jedna z nielicznych gier właśnie od wydawnictwa Muduko, które naprawdę chciałem tak mocno zrecenzować, sprawdzić sobie, zależało mi na tym tytule i nie zawiodłem się. Jest to naprawdę dosyć ciekawy tytuł. Jest oczywiście tutaj doza losowości, jakie karty dobierzemy, jakie wyjdą nam misje. Może się okazać, że ktoś będzie zbierał te żetony pirackie, a tak naprawdę te karty, które wyjdą, same mu się jak, tak jakby zrealizują, pomimo że, że tego nie planował. Więc nie ma tutaj też, też takiej jakiejś super głębi i takiego przelicznika jak w grach euro, gdzie możemy faktycznie większość rzeczy przeliczyć, przewidzieć, zaplanować sobie. Tutaj jest jednak ta doza losowości. Jaki żeton dobierzemy, jaką, jaka karta nam dojdzie, co wyjdzie nam w ukwiałach, bo to też ma gigantyczne znaczenie na daną rozgrywkę, gdzie będziemy planowali, w którym terenie się jednak rozprzestrzeniać i tak dalej, i tak dalej. Jednak całościowo, jeżeli to wszystko przyjmiemy, że ta gra po prostu taka jest i nie będziemy marudzili, to faktycznie ta gra może sprawiać nam naprawdę dużą, dużą frajdę, nie tylko tak jak wspomniałem z dziećmi, ale i również z naszymi współgraczami, którzy są już tymi zaawansowanymi graczami i grają w naprawdę ciężkie tytuły. Więc moim zdaniem Smoki z Głębin to jest bardzo ciekawa propozycja, którą myślę, że warto sprawdzić. Nie jest to droga gra, nie jest to trudna gra. Myślę, że może być śmiało nawet takim wprowadzeniem dla osób, które nie miały styczności z planszówkami i zobaczą coś ciekawego, coś taktycznego. To może być taki gateway później do wprowadzenia do innych, cięższych gier, również tego gatun-, tego gatunku, gdzie będziemy dominować. Troszkę mi ta gra, to jest całkowicie inna gra, ale troszkę mi ta gra przypomina grę od Reinera Knizii, jeżeli chodzi o też tematykę area control, czyli Laguna, którą też również bardzo, bardzo lubię. Może przez to, że jest tam również woda, to jest takie tylko skojarzenie i są tam również żetonowe, okrągłe żetony, ale generalnie tak mi się jakoś z tą, z tą, z tą grą po prostu kojarzy. Więc tyle. Smoki z Głębin. Polecam, sprawdźcie sobie wydawnictwo Muduko. Jeszcze raz bardzo dziękuję za użyczenie tego, tej kopii recenzenckiej, żeby mógł sobie również tę grę sprawdzić. Nie zawiodłem się, polecam. Gra oczywiście zostaje u mnie w kolekcji, bo jest to kawał dobrego tytułu, takiego abstrakcyjnego, geometrycznego, gdzie można pokombinować z dzieciakami, jak to ułożyć, obrócić. Tutaj jest myślenie przestrzenne.
No i tyle z mojej strony. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli podobało Wam się, jeżeli chcecie jakkolwiek wspierać tutaj mój kanał, to oczywiście zapraszam do zostawiania łapek w górę, pisania komentarzy pod filmem, lajkowania, klikania dzwoneczków, subów i tak dalej, i tak dalej. To, co algorytmy YouTube'owe najbardziej lubią, czyli po prostu, żeby się działo, żeby było dużo.